Czyli Szymon i Iga.
W Radiu S K. W Radiu S K.
Kurczę, zrobiłem mojej koleżance Idze krzywdę, bo jej naopowiadałem, że się nudzę podczas biegania i ona teraz się nudzi podczas biegania.
I teraz ja się też nudzę.
Dobra, to ja ci teraz mówię, że już się przestałem nudzić podczas biegania.
<laughs> Przestałeś naprawdę? Super.
Jaki ja mam jednak silny wpływ na kobiety.
<laughs> Niesamowity.
Zawsze ta, ta Kate Moss dzwoni, Sharon Stone dzwoni, ciągle coś chcą ode mnie.
Nie mów tego na antenie. Strasznie przechodzone do ciebie dzwonią.
O co chodzi? Co? Dla mnie to młódki.
<laughs>
Szymorning w Radiu S K.
<laughs> Wie pan co, coś to jest dziwna sprawa, bardzo dziwna.
Sytuacja referendalna, jak zawsze wiadomo jest, cisza była tak zwana, którą niektórzy uwielbiają, dlatego że nareszcie jest spokój i nie trzeba słuchać po prostu tych skaczących, prawda, kogutów.
Przedwyborcza. No, to prawda. Ale cisza obejmowała tylko Warszawę. No mimo wszystko ci, którzy pisali na przykład na portalach społecznościowych, używali bardzo ciekawych kryptonimów.
Śmieszne rzeczy się działy. Tak, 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 tak jak kiedyś właśnie też były takie porównania podczas wyborów prezydenckich, tak teraz co było na przykład ciekawego?
Na przykład zamiast frekwencji wprost opisywano, ile zebrano grzybów podczas grzybobrania.
Ha, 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 niesamowite.
Na przykład, że zacytuję, dwa niezależne źródła, o osiemnastej w koszyku na grzyby było około dwadzieścia, dwadzieścia okazów, ale trwa jeszcze grzybobranie niecałe dwie godziny.
Ach, to śmieszne. Ach, ja, ach, jak ja się ubawiłem.
Jeszcze mi się bardzo podoba to, że yy, a propos frekwencji, cytata kolejna.
No. Że...
Jesteśmy marnymi grzybiarzami, nie mamy co mówić o grzybach, za mało zebraliśmy.
A, dobra, okej. I tam było też coś o dwudziestoprocentowym alkoholu, tak?
To fajne. Tak.
Gdzieś tam sprzedawanym.
To stołeczny radny Maciej Maciejowski napisał tak. Na Pradze w niektórych miejscach mają dwudziestoprocentowy alkohol.
Cie to dowcipnić, jej, jak oni są wszyscy śmieszni.
<laughs>
A słuchajcie, ja tutaj wszędzie widzę jakieś spiski. Naprawdę, dlatego że ewidentnie coś było nie tak. Autobusy nie wypuszczały ludzi przed lokalami wyborczymi. Tak, po prostu przejeżdżały, ludzie się...
W ogóle ich było mniej tych autobusów.
Tak, były, tak, dokładnie. A jeszcze chcę powiedzieć, że mój sąsiad cały dzień słuchał bardzo głośno podczas ciszy wyborczej, słuchał cały dzień bardzo głośno walca.
Ale wiedeńskiego czy warszawskiego?
No, wiedeńskiego, ale z takim lekkim akcentem warszawskiej kapeli. I co? Proszę bardzo, ja się tak zasłuchałem, że nie poszedłem. I to było podprogowe działanie.
Poranek numer jeden w Polsce.